Nienawidzę tego, po prostu tego nienawidzę. Ale jak to nagrywam, to też dobra. Niech wam będzie. Och, Lara, uważaj! Lara! Teraz do góry! Nie, Lara! Nie, Lara, już prawie byłam... Już kurde, był koniec tego, nie. Kurde, dobra, ja przerywam nagrywanie, zaraz wracam. Udało mi się! To jest po prostu cud. Chwila, nie, Lara, wróć się, wróć się, wróć się, wróć się. Tutaj masz amunicję. No, Lara, weź tym tyłkiem, nie świeć mi tu. Bierz to. Okej, musimy znowu życie, znaczy, Boże, ten y, oddech nasz złapać i sobie zapisać. Jezus Maria. O Jezus. Dobra. Aha, super. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Nasz horror się skończył. Spadać ryby. Okej. Otwieramy wrota. I płyniemy do światła. Lara, nie płyń w stronę światła. Nie, Lara. Nie, nie płyń w stronę światła. Nie. O, dobra, <laughs> nic się nie stało. E, czekajcie, gdzie to jesteśmy? Gdzie mamy płynąć? Cofnij się, Lara. O, teraz widzę. O, tam mamy płynąć, dobra. Płyniemy, Lara. W stronę światła. Aj, Lara, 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 no. Dziękuję ci. Dziękuję, baby. <laughs> Baby. <laughs> Baby, chciałam powiedzieć, ale dobra. E, mniejsza o to. <laughs> I aleluja, skończyliśmy z tego Neptuna. Ile nam jeszcze zostało? O, jeszcze trochę. Hmm. Dobra, to dojdziemy do następnego tego przejścia, znaczy tego, powiedzmy, levelu. I kończymy tam. My musimy tutaj salę Neptuna, salę pół roku, same sale, kurde, tutaj. Ale już mamy, chyba drugi to był, tak, drugi to był.
Teraz idziemy do... nie wiem, hej koleś, aj Lara. Teraz idziemy do... Nie, tutaj byliśmy. Teraz idziemy tu. O kurde, to które to było? Ojojoj, karamba, chyba ten. Chwila, zapiszmy. Bo ja nie jestem pewna, który to było to przejście. Ja nie chcę spaść tam na dół, bo właśnie jak spadniemy na dół, to będzie dupa. Nie, Lara, nie spadnij na dół! Nie, Lara, kurde. Spadła na dół. To nie to. To nie to przejście. Pomyliło mi się. To chyba to z prawej strony będzie przejście. Kurde! O, la, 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 la. Spać mi się chce. Jezus, nie no, nie wyspałam się przez moją siostrę głupią. Znaczy, znaczy siostrzyczko, jesteś kochana po prostu. Nie jesteś głupia, nie, nie, tego w ogóle nie powiedziałam. Nie powiedziałam, nie powiedziałam. Nic takiego nie było. Nie słyszeliście nic takiego, no co jest? Ej no, no to które to jest przejście? Jakie dupa, kurde. Środkowe to jest przejście? Nie no. Dziwne. Hmm. Bardzo dziwne. Mhm. Kurde no. Już jest dziesięć minut. O. Albo i więcej, nie pamiętam. O, nie, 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 Lara, to nie to przejście. No to w takim razie to przejście. Proszę, nie, Lara, to nie ten przycisk. Oby to było to, oby to było to, oby to było to. A, jest. To przejście. O, jak to to jest? Bestii? A, dobra, <laughs> już wiem. Gniew. Wow. O ja, nie, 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 Jezus, no Maria, nie. Dobra, przejdziemy się trochę. Dum, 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 dum. <laughs> Nie, no dobra. Wow, gniew. Będzie nas strzelać tym ogniem. Dobra, żartuję, nie. Nie będzie chyba nas tym ogniem strzelać. Bam, bum, bam. Rozpada się wszystko. Fire. Karamba.
Nie lubię tego. Chociaż tutaj się mniej zabiłam niż na początku. <laughs> Na początku wtedy nagrywania w tym, co ja przyspieszyłam, chyba tutaj też przyspieszę. <laughs> Ja po prostu tego nie lubię. Dobra, zapiszmy sobie. I tak, tutaj kończymy. Hmm, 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 hmm. Tu zapiszmy. I goodbye wszystkim. Do usłyszenia w następnym odcinku, wspaniałym odcinku, co będę się cały czas zabijać. Do usłyszenia. Goodbye wszystkim. Pa, pa.